Trener Majewski widział mnie w zespole, miał na mnie pomysł. Szybko doszliśmy do porozumienia koszykarsko i jestem.
Jaki to pomysł?
Na pewno chcę skorzystać z tego mojego doświadczenia, chcę, chcia, chciałby, żebym łączył pozycję jeden dwa, e, troszkę spokoju wniósł, e, e, po, tak jak powiedziałem, pomógł na rozegraniu, pomógł trochę na dwójce, e, troszkę od wszystkiego na tych pozycjach.
Jeszcze chyba brakuje po tej przerwie rzutu, bo to było widać szczególnie w tym pierwszym meczu, nie?
Pewnie, że tak, no nie da się tak zrobić, e, że praktycznie pół roku nie grałem i e, od razu przyjdzie i będzie w formie. No to jest proces, wszyscy jesteśmy tego świadomi, także e, jestem cierpliwy i będę czekał, aż w końcu ta forma przyjdzie.
A jak się pan zaaklimatyzował w nowym zespole?
Super się zaaklimatyzowałem, większość chłopaków znałem z boiska, także tu mi wszyscy bardzo pomogli pod tym względem, żebym jak najszybciej z zagrywki złapał obronę, także każdy tu służył pomocą. Myślę, że jak na dwa tygodnie, myślę, że jest nieźle.
Bardzo polski zespół macie taki.
Tak, bardzo tak się, tak się, tak, tak się złożyło. No, tak naprawdę bez różnicy, ale no fajnie, że tak dużo tu Polaków jest, fajnie tak naprawdę e, e, poza, poza e, Nikolą i poza Jayem, no to e, Dambra grał już w Polsce, także no, zna realia. E, myślę, że się dotrzemy wszyscy i jeszcze dużo grania przed nami.
No gracie właśnie z meczu na mecz chyba, to gdzieś tam sobie dalekich celów nie, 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 nie robicie.
Tak, dokładnie, to nie ma sensu. No ten, ten początek sezonu myślę, że przynajmniej na, na, na razie no, ustalił no, ten sezon no, taki jaki jest, więc nie ma co sobie zakładać jakichś tam dalekosiężnych celów. No, wszyscy wie, wiemy, w jakiej, w jakiej sytuacji się Stal w pewnym momencie znalazła, czy nadal się znajduje, więc wyznaczamy sobie cel na, na najbliższy tydzień. No, teraz będziemy znowu mieli do przepracowania cały tydzień, no i następne spotkanie.